Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie dziewczyny poświątecznie. Dajcie znać, jak Wam upłynął ten piękny czas. Znajdujemy się w galerii handlowej. Rozpoczął się gorący czas wyprzedaży i w dzisiejszym odcinku podpowiem Wam, jak nie ulec tej pułapce zakupowej, bo ceny oczywiście nas kuszą. Ja nazywam się Ela Chrzanowska i jestem osobistą stylistką. Na co dzień łączę ludzi z ubraniami, a to jest miejsce, gdzie dzielę się swoim doświadczeniem, jak również wiedzą z zakresu tematyki stylizacji, jak również mody. I jeśli interesuje Ciebie tematyka właśnie ta, to zasubskrybuj mój kanał. Będziesz ze mną nie tylko na bieżąco, ale również pomogę Ci uporządkować szafę, zbudować swój osobisty styl. A teraz już idziemy do sklepów. Powiem Wam szczerze, że nie wiemy, gdzie trafimy, do którego sklepu, ponieważ jest naprawdę bardzo dużo ludzi, ale mam nadzieję, że będzie bardzo interesujący ten odcinek. Dziewczyny, znajdujemy się w C&A. Jak wiadomo, ten sklep charakteryzuje się większymi rozmiarami. To jest bardzo duży taki jego wyróżnik, ale warto pamiętać, że zawsze tych większych rozmiarów jest mniej. Kiedy pojawi się pierwszy ten rzut wyprzedaży, to warto już w daną rzecz zainwestować. Tu mamy kurtkę, ona kosztuje 199 zł. Kolor taki rozbielony maliny, herbaty, dosyć taki nieoczywisty, ciekawy, dobry na pewno dla letnich typów urody. I też czuję w dotyku, że ma w swoim składzie pierze i puch. 80% pierza i 20% puchu, czyli nie jest zła. Naprawdę skład nie jest zły. Przeceniony z 400 zł na 200, a obok mamy dłuższy płaszcz właśnie taki, ale tu czuję, że jest wypełnienie właśnie sztuczne, czyli kurtka na 1, 2, na jeden sezon, 259 zł z 400 zł. To ją przymierzam. Jak ładnie wyglądam w tej kurtce kolorystycznie. A wiedziałam, że to będzie mój kolorek. <laughs> Od razu buzia się uśmiecha. Ja zawsze powtarzam, jak ma się swój kolor taki twarzowy, zgodny ze swoim typem urody, to zawsze energia już się robi inna, dziewczyny.
Taki łazik do chodzenia. Jeśli nie znacie swojego typu urody, to zachęcam do lektury mojego e-booka Moc koloru, on jest podlinkowany. A kto już zakupił i przeczytał, to będę wdzięczna za przesłanie opinii na kontakt@chrzanowskaubiera.pl. Ja zawsze lubię kurtki z kapturami. Kilka lat temu miałam 3 kurtki, żadna nie miała kaptura, <laughs> więc to taki właśnie moja taka dygresja, że warto kupować rzeczy takie praktyczne, które się sprawdzą w wielu sytuacjach. <laughs> Misiaczki zawsze mnie dziewczyny kuszą. Ten jest wykonany w 100% z poliestru, zarówno podszewka, jak i materiał wierzchni. I cena jego to obecna 199 zł i przeceniony z 300 zł. Kolor brązowy, taka czekolada, przymierzę. No, powiem Wam szczerze, że podoba mi się. Ja mam na sobie, dziewczyny, rozmiar 38, założony na luźną marynarkę. Uważam, że jest ok. Rękawy przykrótkie. Wolę trochę dłuższe, ale oczywiście u każdego to będzie trochę inaczej wyglądało. Wszystko zależy od proporcji sylwetki. Basia podpowiada, że jest mi ładnie w kolorze. Muszę przejść do lustra i sama ocenić. Okej. Tak fajny. Bardzo przyjemny. Jeśli komuś nie przeszkadza właśnie poliester, to jak najbardziej. Może kiedyś w końcu się skuszę na misiaczek. <laughs> Dajcie znać, dziewczyny, co myślicie o misiaczku w swojej szafie. Stacjonarnie w C&A mamy dużo poliestru, ale online ten sklep ma zakładkę premium. Tam mamy lepszą jakość, więc warto, dziewczyny, zajrzeć właśnie na ich stronę. A teraz już się przemieszczamy dalej. Dziewczyny, zanim wybierzemy się na zakupy, warto zajrzeć do swojej szafy i zobaczyć, co tak naprawdę w niej piszczy. Zrobić taki mały przegląd, zobaczyć, czego tak nam naprawdę brakuje, z czym się warto rozstać i zastąpić nową rzeczą. A jeśli już zrobimy sobie ten przegląd i spiszemy listę brakujących rzeczy, to zadać sobie pytanie, gdzie daną rzecz założymy, do czego ją założymy, na ile okazji ją założymy, za jaki czas ją założymy. Jeśli ma to być ubranie, które założymy za rok, no to sądzę, że warto odpuścić sobie taki motyw zakupowy. Dziewczyny, właśnie przychodzę obok sklepu z kreacjami typowo balowymi na Sylwestra. Sklep nazywa się Forever. I chcę zapytać właśnie, jak spędzacie Sylwestra? Czy właśnie gdzieś bardzo tak hucznie, w kreacjach takich typowo balowych, czy raczej bardziej coś skromnego, wyciągniętego z dna szafy, czy kupujecie właśnie coś specjalnego na tę okazję? Dajcie znać w komentarzu.
Zachodzić nie będziemy. Dziewczyny, znajdujemy się w Mango i jest to jedyna rzecz, która wpadła nam w oko. Płaszcz zielony. Zieleń nie jest dosyć często spotykana. Ta jest taka delikatna, rozbielona. Sprawdzi się na pewno na chłodnych typach urody. Przymierzę. Może gdzieś online będzie też w innej kolorystyce. Ja zakładam, dziewczyny, rozmiar S na marynarkę, więc może być troszkę przyciasna. Wybierając płaszcz, który ma nam służyć do marynarek, warto wybrać rozmiar większy. Warto wybrać rozmiar większy lub o kroju pudełkowym. Fajny fason, który ma delikatną właśnie stójkę, ale również może być to kołnierz właśnie typu słowackiego. Jest to płaszcz dwurzędowy, prosty krój. Fajna długość tego płaszcza. I po bokach ma tutaj właśnie skośne kieszenie, to również zawsze dobrze robi na biodra. A cena tego płaszcza to, dziewczyny, 450 zł. Dziewczyny, doszukałam się składu tego płaszcza i na metce jest napisane 62% virgin wool, czyli jest to wełna dziewicza. Naprawdę bardzo dobry skład. Dalej lecimy. 23% poliamid i 15% wełna, czyli taka wełna owcza. Naprawdę nie jest źle. Jeszcze muszę doszukać się podszewki. Dobra, nie widzę. Podlinkujemy ten płaszcz. Mam nadzieję, że będzie dostępny na stronie, to wtedy będziecie mogły sobie sprawdzić skład podszewki. I jeszcze jeden płaszcz nam wpadł wychodząc. Tym razem czerń, taka klasyczna dyplomatka. Pagony oraz tutaj kieszenie na wysokości bioder. To doda na pewno nam właśnie takiego optycznego poszerzenia zarówno ramion, jak i bioder. Fajnie taki fason się sprawdzi na sylwetce, która nie ma wyraźnie zaznaczonych właśnie kształtów. Ten jest już zdecydowanie dłuższy, sięga za połowę łydki. No i czerń, niektórzy kochają czerń, czerń zawsze dodaje takiej klasy, ale jak ja mówię, ta czerń nie jest dla każdego. Jeśli chodzi o fason, to lepiej czułam się w tym zielonym. Ten dodaje trochę takiej ciężkości, takiej toporności. Ten płaszcz jest przeceniony z 800 zł na 450, więc skład będzie najprawdopodobniej taki sam jak w tym poprzednim. Kolejnym ważnym punktem po sporządzeniu listy, czego tak naprawdę brakuje, to również warto doprecyzować, jaki to ma być fason, jaki to ma być kolor, jaki to ma być również wzór. Dzięki temu również unikniemy tej pułapce zakupowej.
Korzystając z wyprzedaży, z promocji, warto zainwestować właśnie w ubrania takie podstawowe, bazowe, o lepszej jakości. I ja mam tutaj na sobie trencz. On jest przeceniony z 850 zł na 450. Jest to bardzo dobra cena. Ten płaszcz jest wykonany z bawełny, jest to taka grubsza właśnie bawełna i on na pewno posłuży nam na ładnych parę lat. Wiem, że nie każdy lubi chodzić w trenczach, więc warto tutaj pomyśleć o innym okryciu właśnie wierzchnim, krótkiej kurtce czy płaszczu wełnianym, ale uważam, że inwestycja w dobrą jakość okrycia wierzchniego to jest inwestycja, która zawsze nam się zwróci. To jest taki klasyczny właśnie płaszcz dwurzędowy z pagonami, z paskiem. Ja mam na sobie rozmiar S. Jest taki on dosyć luźny. Pomimo że założyłam go na marynarkę, to nadal czuję taką swobodę właśnie ruchu. Dla porównania dziewczyna, mam na sobie krótką kurtkę skórzaną. Ta kurtka kosztowała 1000 zł, a obecna jej cena to, już sobie przypominam, 7 stówek. Na metce jest napisane, że jest to skóra naturalna. W moim odczuciu trudno mi powiedzieć, jaka jest to skóra. Nie sądzę, że jest to jagnięca, ponieważ dosyć ona jest sztywna, ale fajna. Uważam, że taki klasyk również, który posłuży nam na ładnych parę lat. Fajny też kolor, taki kamelowy, ale nie jest on aż taki ciepły, bardziej delikatnie zgaszony. Uważam, że bardzo dobry wybór, jeżeli chodzi o kurtkę. Możemy trochę poczekać, więc jeszcze ona będzie wtedy tańsza. Co myślicie właśnie o krótkiej kurtce w swojej szafie? Czy jest to dobry wybór, czy niekoniecznie? Dajcie znać w komentarzu, czy zgodzicie się ze mną, że inwestycja w skórę naturalną jest to właśnie inwestycja, która posłuży nam na 10 lat albo na dłużej, tym bardziej jeśli jest to klasyczny fason. Czy bardziej wolicie właśnie skórę sztuczną? Kolejnym takim ważnym punktem podczas wyprzedaży to jest inwestycja właśnie również w bazowe kolory. Ja tutaj mam na sobie kolor beżowy, który jest jednym z kolorów neutralnych i świetnie się sprawdza w połączeniu z innymi kolorami. Spódnica o długości midi, szyta z klina. Świetna właśnie na zimową porę. Wiem, że nie każdy lubi taką długość, ale mówię, to jest moja propozycja, która wpadła mi w oko właśnie na wyprzedażach. Ona jest wykonana, już nie pamiętam, 70% wełny, a reszta to syntetyk. Ona również zostanie podlinkowana. Zresztą wszystkie rzeczy zostaną podlinkowane. Ona jest bez podszewki.
Dodatkowo ma kieszenie po bokach i tutaj właśnie z tą kurteczką bardzo fajnie koresponduje. Szukam jeszcze ceny. Już mam. Pierwsza jej cena to 400 zł, a obecna to 300. Nie jest to duża wyprzedaż, ale warto ją wrzucić sobie do obserwowanych, jeśli ktoś właśnie lubi taką długość, taki fason. Dajcie znać, co myślicie, dziewczyny, o tej spódnicy, o takim całym połączeniu. Tym razem mam na sobie marynarkę o dosyć klasycznym kroju w kolorze granatowym z delikatnym prążkiem. Ta marynarka wykonana jest w 50% z modalu, a drugie 50% to wiskoza. Podszewka również jest wykonana z naturalnych składników. Ta marynarka jest przeceniona z 500 zł na 300 i tak jak powtarzam, warto postawić również na jakość ubrań podczas wyprzedaży. W sytuacji, kiedy są te regularne ceny marynarek, pierwsze ceny, to nie zawsze nas na nią stać lub nie chcemy po prostu przepłacać. Jak już mamy sporządzoną tę listę zakupów, to warto również ustalić budżet, ile możemy wydać pieniędzy, ile możemy przeznaczyć pieniędzy na zakupy. Trzymając się wyznaczonego budżetu, będzie trzymało nas to właśnie w ryzach. Ale też takim dobrym sposobem jest zabranie ze sobą gotówki zamiast właśnie karty. Mając właśnie określoną gotówkę w portfelu, to również pomoże nam trzymać się właśnie tego limitu, który możemy przeznaczyć na zakupy. Idziemy do Zary, ale uważam i domyślam się, że może być w niej bardzo gorąco. Dziewczyny, Zara jako pierwsza rusza z wyprzedażami i w niej są tak naprawdę największe wyprzedaże. Ona od razu przecenia większe rzeczy na minus 50% i wcale się nie dziwię, że jest tu tak dużo osób też. Głównie dlatego, że Zara jest jednym z najbardziej takich modowych sieciówek, ale również ostatnio w swoich kolekcjach posiada ubrania z naturalnych tkanin. Oczywiście nie są to tkaniny aż tak dobrej jakości jak w takich wyselekcjonowanych sklepach, ale już możemy spotkać właśnie często naturalne tkaniny i większe rozmiary. I tu dla przykładu mam na sobie, dziewczyny, kurteczkę, która wykonana jest w 100% z wełny. Podszewka natomiast to 70% liocelu i pozostały skład to syntetyk. No i dużym plusem jest to, że właśnie ta kurteczka jest do rozmiaru XL. Ja mam na sobie taki kamienny beż, ale ona również występuje w kolorze grafitowym.
Jak ja to nazywam, taki łazik praktyczny do chodzenia. Może się sprawdzić jako okrycie wierzchnie, ale również zimową porą śmiało możemy to właśnie zakładać jako marynarkę. Poprawiacze humoru dziewczyny, mogłabym zostać świętą Mikołajką. Co myślicie o takim okryciu wierzchnim? Warty jest inwestycji? Warto go mieć w swojej szafie? Na pewno ten płaszcz znajdzie zainteresowanie wśród osób glamour. 600 zł z 1000. A to jest taki lataczek do śmigania na co dzień, jak ja to nazywam. Takie wdzianko wygodne, bardzo praktyczne. Chciałam powiedzieć fajny skład, no nie do końca, bo tkanina zewnętrzna to 96% alpaki, ale natomiast podszewka to 100% poliestru. Ładnie się błyszczy. Obecnie kosztuje 300 zł, przeceniony jest z... Ojej, znowu zginęła mi ta metka. Został przeceniony z 500 zł na 300. Ale jak ktoś lubi, podoba mu, to czemu nie? To, co udało mi się znaleźć tak na szybko w tym gąszczu ludzi, w tym szale zakupowym, to wełniana marynarka w prążek, taki kolor taupe. Muszę powiedzieć, dosyć jest on również taki nieokreślony, nieoczywisty, ale interesujący dla oka. Na pewno dla chłodnych typów urody. Ja mam na sobie rozmiar S i muszę przyznać, że po założeniu na cienki golf jest dosyć dla mnie taka dopasowana. Nie tyle co opięta, ale dopasowana. Mogę tak zrobić ruchy, wiecie, <laughs> nie do końca swobodnie. Ta marynarka również występuje do rozmiaru XXL. Dobra wiadomość. I jeszcze mamy krótki żakiecik, który wykonany jest z bawełny. I go też również pokażę. Obecna cena tego żakietu to 99 zł. On jest krótki, sięga mi tutaj do linii bioder, do kości właśnie tych biodrowych i świetnie będzie pasował do spodni o szerokiej nogawce lub właśnie długiej spódnicy, więc uważam, że warto również na niego zwrócić uwagę. On jest wykonany we wzór taki jodełkowy, również jest interesujący dla oka.
Dziewczyny, to było 5 głównych moich porad dotyczących właśnie wyprzedaży. Dajcie znać w komentarzu, czy są one dla Was przydatne, czy wprowadzicie je właśnie w życie do swojej szafy. Oczywiście jestem również ciekawa, co planujecie właśnie zakupić na wyprzedażach. Podzielcie się w komentarzu, z przyjemnością przeczytam, no i odpowiem na nie. Ja się z Wami żegnam i życzę Wam oczywiście szczęśliwego nowego roku, pełnego optymizmu, z nadzieją na lepsze jutro. No i oczywiście zdrowia, obfitości i miłości. Do zobaczenia już w nowym roku.